Kryptospekulacja, witam na Crypto Bilans Glassnode, historyczne materiały, YouTube, playlista Glassnode, social media, Twitter, X, C S, Spekulacja, grupa Telegram, Kryptospekulacja, chat, dzienna dawka informacji, CryptoFlash połączona z rynkami tradycyjnymi, linki zawarte pod materiałem. Zapraszam dziś wykres, indykatory, a dokładnie wolumen wpływów i odpływów na giełdy Bitcoin i Ether, zarówno w połączeniu, zwrócimy uwagę na sytuację ponadto stablecoinów, to na końcu. No i tak, wolumeny zdeponowane, wypłacane z giełd są zazwyczaj, można powiedzieć, że silnym wskaźnikiem zainteresowania inwestorów i płynności rynku w danym momencie. Jak widzimy, po osiągnięciu A T H, to było w tym marcowym terminie, nastąpił wyraźny spadek przepływów zarówno B T C, a także E T H i od tego czasu te osiągają, zobaczmy, mniej więcej stabilną linię bazową na poziomie około, można powiedzieć tak, półtora miliarda dolarów dziennego inflow, outflow. Oczywiście te dane są różniące. Oczywiście w połączeniu z wypływami, tymi dolnymi warstwami wpływów, wypływów i ponadto Ether na niebiesko, inflow, outflow w połączeniu oczywiście ceny B T C. Jeśli sobie porównamy z czystej ciekawości, to jest ta autografika bardziej wyraźnie przedstawiająca obecny A T H, poprzedni cykl, no to możemy zobaczyć między innymi strukturę napływu i odpływu dla E T H niebieskiego pola na tle Bitcoina w poprzednim cyklu i na chwilę obecną, jak to wyglądało w szczytowym momencie cyklu wzrostowego tamtego roku dwadzieścia jeden. Te dzienne przepływy wymiany E T H, możemy zobaczyć, były niemal identyczne jak w przypadku B T C, czyli są to te warstwy w tym okresie czasu, zarówno B T C, warstwa wpływów, a także E T H, widzimy, jest identyczna niemalże w tamtym okresie czasowym. Jak to wygląda na chwilę obecną, czy też wyglądało? Wyglądało całkiem inaczej. Widzieliśmy zainteresowanie tylko i wyłącznie ze strony B T C. Oczywiście wiele czynników, Bitcoin E T F, myślę, że każdy jest w temacie, szerszy rynek, nie tylko kryptowalut, sytuacja obecna na dzień dzisiejszy. To może sugerować, że jest to pewien stopień zainteresowania, czy spekulacyjnego w tym roku. No, był stosunkowo niewielki, jeżeli nałożymy na to z sentymentu E T H napływów. Obecne poziomy E T H, Ether to są w porównaniu z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Myślę, że nas interesuje tu i teraz, bowiem jeżeli jest większy ruch, większa płynność, no to też zarazem akcja cenowa wywędrować może zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, bynajmniej w obecnym aspekcie rynkowym, gdzie zbieram i nie tylko ja różne dane techniczne, wszelkie inne informacje, no to możemy się szykować na kolejne tutaj, czy to rajd, czy może stabilizację, bynajmniej możliwe, że nie spadkową. A dlaczego nie spadkową? Myślę, że warto zobaczyć na sytuację stablecoinów, e, zarówno w Aggregate Stablecoin Cap, zapraszam na wcześniejsze Glassnode, wyjaśniony ten indykator, ale co ważne, że on jest wzrostowy już nie tylko w U S D C jak w ostatnim czasie, ale też Tether U S D T po regulacjach. Ponadto większy czynnik zainteresowania także w indykatorze Stablecoin Supply Ratio S S R połączony ze wstęgami Bollingera. Jak widzimy, ten w ostatnich czasach niewielki, ale ma ruch w górę up. Ponadto wydać się może, że tutaj wstęgi Bollingera potrzebują jeszcze chwilkę czasu na dalszy, większy ruch. Oczywiście dziś deszcz, słońce i odwrotnie dnia jutrzejszego. Wszystko w krypto może się wydarzyć. To, co można zobaczyć oczywiście, no to w danych on-chain wzrastający tutaj napływ i też zarówno odpływ z, ze strony B T C, a także Ether w tych ostatnich dniach, tygodniach jest on wzrostowy. Tak to wygląda oto z bliższa. Oczywiście można powiedzieć, że tutaj idą falami. Biorąc pod uwagę inne aspekty, nie tylko tych stablecoinów, ale też innych danych, zapraszam do dyskusji, ewentualnej negacji, spekulacji. To można powiedzieć, że jest to wciąż dobry moment rynkowy w perspektywie trzeciego kwartału, a zarazem czwartego. Kryptospekulacja, dziękuję.